Siemanko, cześć Wam, powoli składam swoją Jawę Enduro. To tutaj jest Jawa Enduro Tramwaj, pojemność trzysta osiemdziesiąt, e, czyli, czyli taka już e, porządna maszyna, duża. Mam też dwieście pięćdziesiąt, no ale e, akurat stwierdziłem, że będę sobie e, zakładać dyfuzor, tłumik tutaj właśnie do tej czterysetki. E, dyfuzor mam bardzo fajny, praktycznie, praktycznie bez wgniotek. Tutaj jest takie malutkie, ale e, praktycznie, praktycznie niewidoczne. E, no i musiałem sobie dorobić, spójrzcie, musiałem sobie dorobić tutaj taką, e, taką podkowę, żeby, żeby ten dyfuzor przykręcić, prawda? E, mógłbym sobie założyć tą, e, tą opaskę, prawda, taką, taką zwykłą, mniej więcej też tego rodzaju podkówkę i po prostu zacisnąć na ramię, ale one się różnią tym, że, że prawda, tamta ma tutaj takie blaszki, które mogłyby pokaleczyć ramę, więc ja sobie zrobiłem tak jakby z rurki, bo tutaj jest rurka założona. Tutaj jest hefnięte z jednej, z drugiej strony, z tamtej strony też jest taka rurka, dodatkowo jest to owinięte tutaj filcem, ta cała rama, żeby wiadomo, nie uszkodzić lakieru, nie porobić tam żadnych wgnieceń. No i wiadomo, śruby, śruby samokontrujące, no i, i jest dyfuzor założony, tak, tak jak widzicie. Dyfuzor ładnie się tu komponuje. Zobaczcie, tutaj to jest, nie wiem, czy to będzie widać, tak trochę nie widać, bo tam jest, tam jest ciemno, ale tutaj jest dosłownie trzy milimetry, cztery, cztery luzu, prawda? Jest to tutaj dyfuzor oryginalny, ciężko, ciężko dostępny. Jakby ktoś chciał kupić, to e, można kupić nowy, ale nowy to koszt około tam tysiąc pięćset złotych, także, e, także dobrze, że jest oryginalny z epoki, e, nie nowy wyrób i, i ładnie tutaj wszystko, wszystko pasuje. No teraz będę praktycznie tłumik mocować końcowy. E, jak go zamontuję, to mi zostanie wtedy jeszcze elektryka, jakiś tam e, filterek i, i będę śmigać. Także ja działam dalej. Ejo!